Witam serdecznie, Bimbaj z tej strony. Dziś jest poniedziałek, znaczy dziś jest wtorek, ale późno nagrywam. Mianowicie chciałem ocenić te nowe paczki poniedziałkowe, ale najpierw akcja z poprzednich paczek, z czwartkowych. Jak widzieliście, trafiłem Winda, którego oceniłem na 8-9. I grałem nim cały tydzień w sumie i powiem tak, że bardziej mu bliżej dziewiątki jest niż ósemki. No bo naprawdę jest dobry. Spełnia moje oczekiwania i nawet 9 bym mu dał. Grał na CF-ie, grał na SS-ie i w obu przypadkach bardzo dobrze grał. Bardzo dobrze grał. Ale jeśli on by miał jeszcze te atrybuty tutaj podbite więcej, kurczę, no dycha, 10 na 10 by było. Ja nie wiem, czy byłby to jeden z lepszych napastników w ogóle CF-ów takich ode mnie w grze. Gdyby te atrybuty miał podbite, no tutaj takie 8-2, 8-3, 8-0. Jak miał podbite, tak to 8-5, 8-6 niektóre. Był bardzo dobry. Skille ma super. Naprawdę solidny zawodnik. Jak wtedy mówiłem 8-9, tak myślę, że dziewiątkę bym mu dał. Na pewno dziewiątkę dałbym mu. Bardzo dobry zawodnik. Odnośnie tego Nketiah, grałem nim też tydzień, ale już nie wytrzymałem. <laughs> Oceniłem go na szóstkę, 6 do 10, ale nie wytrzymałem, bo dałbym mu piątkę. Dałbym mu piątkę. Jakoś taki jest niewidoczny na tym boisku, kompletnie nie mógł się nim odnaleźć. Taki w sumie biega, robi wiatr. Tamten się nazywa Wind, ale wiatru tak nie robi jak ten. Ten robi wiatr i nie widać go na tym boisku. No nie wiem, nawet, no może nawet czwórkę bym mu dał. Wstępnie mu dałem szóstkę, ale czwórkę bym mu nawet dał. Nie pasuje mi kompletnie jakoś. Niewidoczny, niewidoczny kompletnie. Już nie wytrzymałem. Chciałem nim, to chyba 6 dni nim grałem. No nie, to nie było to. Tak, to jeszcze zdobyłem trochę tych leveli, to sobie podbiję dzisiaj Rodriego. Dobra, nieważne, idziemy do paczek. A jeszcze zanim paczki zaczniemy, no to tutaj event nam doszedł.
Tutaj to jakieś tak kompletnie nas nie, to nie interesuje, to takie rozgrywki regionalne dla takich amatorów, nie? Ale tutaj zagrajcie to sobie, bo tutaj można wyjechać sobie później w piątej fazie do Japonii, nie? Taki jest cel naszej wędrówki, tutaj naszego teamu. Na 3 zaliczyłem, tutaj już grałem, ale jeszcze niedługo. 9 punktów trzeba zaliczyć w sumie w 5 meczach. Nie jest takiego ciężkiego. Się przegra, to się próbuje ponownie. Nie jest. To myślę, że to każdy zrobi. To każdy zrobi 9 punktów w 5 meczach. Też, o, tutaj 12 punktów w 5 meczach. To 4 trzeba wygrać. Dobra, przejdźmy do tych paczek. Oczywiście będzie losowanko. Fundusze pozwolą? Nie wiem, czy są. No są, trochę tam jest. Mamy graczy z Milanu, mamy graczy z Interu. Po 4. Od najsłabszego najpierw. Giroud. Tego wam polecę. Tego wam polecę, bo jest bardzo dobry i dobrze mi się nim gra, jeśli chodzi o takiego wysuniętego napastnika. Takie w sumie 8 na 10. Trochę mi tutaj brakuje właśnie jak z Winda, true passing. No ale koleś w powietrzu. Wind ma takie właśnie niskie trochę atrybuty i do gry w powietrzu, jeśli on tam wyznacza się go na to, żeby wchodził na rzuty rożne, to Wind ma bodajże 9-4, a Giroud ma 9-9 w tej statystyce i to jest przewaga Giroud. No i dodatkowy atut, że jest lewonożny, to jest rzadko spotykane u napastników. W ogóle wszędzie rzadko spotykany jest lewonożnych graczy dobrych. Szkoda, że nie ma tutaj jest, widać, że jest jedno miejsce na skilla, szkoda, że nie ma true passing. Może kiedyś Konami doda, nie? Ale ten jest bardzo dobry, tego polecam. Takie 8 na 10. Giroud. Çalhanoğlu. Dla mnie to jest chyba bohater tej paczki, no bo jest koleś jest bardzo dobry. Prawonożny. Grałbym nim w ogóle na prawym AMF-ie albo na prawym CMF-ie, na RWF-ie nawet. Jedyne, co może mi nim brakować, to trochę na RWF-a, trochę chyba szybkości i przyspieszenia. Ale ma wszystko to, co bym chciał, żebym miał jako pomocnik. Pinpoint crossing, weighted pass, through passing, knuckle shot. Szkoda, że nie ma one touch pass, ale za dużo bym wymagał. Ale największym atutem jego jest, że ma knuckle shota. To jest rzadkie u piłkarzy. To wam daje możliwość strzelenia ładnej bramki, nawet z połowy boiska. Bez knuckle shota to ja zawsze jest rzut rożny, to ja zawsze próbuję strzelać, ale bez knuckle shota to ciężko jest strzelić taką bramkę. Można podjąć próbę, ale zdobyć to jest druga sprawa i No nie wiem, dla mnie to jest bohater tej paczki 9, 9 na 10, Creative Playmaker. Bardzo dobry koleś. Ciekawostka, on grał też w Milanie. W Milanie i później w Interze teraz. Bardzo dobry koleś. Do tego chciałbym trafić. Tomori, obrońca środkowy. Może też grać na prawej obronie. Taki 25 leveli do góry. Nie wiem, dałbym mu może tak 6 na 10. Nawet główkowania nie ma jako środkowy obrońca. No, taki 6 na 10. Nie wiem, jakbym go trafił, to zależy. W formie A, może jakbym miał. Na pewno bym nie grał, ale nic takiego specjalnego. 6 na 10. Ten Tomori dla mnie. Tonali. Interception, DMF. Taki, który lubi się zapędzić. Z przodu trochę. To taki nie bardzo. Taki stricte DMF to raczej bym z niego nie robił. Stricte DMF, mimo to, że mam Anchormana, a to jest mój ulubiony DMF. Ale wydaje mi się, że na DMF-a, takiego stricte DMF-a, no to troszkę jednak mu brakuje. A na CMF-a z prawej strony. Kurczę, na CMF-a z prawej strony byłby dobry. 7, 8 na 10 dałbym mu. Nawet by ten Anchorman chyba się przydał na tym CMF-ie. Defensywny CMF. O. Nie defensywny pomocnik, tylko defensywny CMF. Dałbym takie 8 na 10 ten Tonali. Tego też mógłbym trafić w sumie. Brozović. CMF, DMF, AMF. Na pewno na CMF-ie bym chyba nie grał. Na pewno nie. Na DMF-ie nie grałbym nim. Na CMF-ie? Pograłbym nim. Na AMF-ie też. Ale tylko pograłbym nim na środku. Nie, że prawa czy lewa strona. Na środku.
Na środku. Tak. CMF albo AMF. Taki defensywny AMF, nie? Ale co, w mojej drużynie to nie przeszkadza. Tak bym nie zagrał. Ale na środku. Nie, że gdzieś na bok go wystarczy czy coś, bo nie. To by mi nie pasował. Lautaro Martinez, napastnik, second striker. No, grałbym nim, ale to tak. A, ile ten? Jeszcze nie oceniłem tego, Brozovicia. Bo 7, 8 na 10 nawet. 7, 8 na 10, no. Ten. Martinez, Lautaro. Taki trochę nie pod mój styl, bo ma skille do główkowania. Poacher. Wzrost taki ma, jaki ma, nie? Ale nie wszystkie piły, które są wrzucane przez pinpoint crossing, to trzeba mieć po prostu wysoki wzrost, bo większość, bardzo duża część tych piłek jest wrzucana na dobieg, także tutaj główkowanie też jakoś nie ma znaczenia. No trzeba by było go przetestować. Jako second striker fajnie by było. Może jako wysunięty napastnik też, ale z tym jakimś wysokim gościem. Takie 7 na 10 myślę, że będzie. Też bym się nie obraził, go trafił. Leo, Rafael. Leo, Leo. Leao. Prolific Winger. To już chyba tego playstylu nie lubię. Bo u mnie, ale szybki będzie. On ma bazowo 8,6. Przyspieszenie ma 8,8. Nie, to do mojego zespołu. Nawet go nie będę oceniał, bo na pewno go wykasuję, bo kompletnie nie pasuje do mojego zespołu. On pali papierosy. Nawet go nie będę oceniał. Wiem, że nim nie będę grał. To nie mój styl. Skriniar. Tego gościa trafiłem zaraz na początku eFootball. Grałem nim kupę czasu. Zajebisty. Bardzo dobry. Takie dałbym mu 7 na 10. No, forma teraz EMA, coś tam nie poszło. Ciekawostka. On chyba zostaje wypożyczony do PSG. Tak mi się wydaje. Jakoś niedawno ta informacja była. Fajnie mi się grało, ale na początku. Teraz już są przykokseni ci wszyscy obrońcy, także. Ale Skriniara przez sentyment 7 na 10 daję mu. Bo Destroyer, bo Blocker. Ale to jest za mało na tą chwilę trochę. 6, 7 na 10 myślę, że będzie ok.
No to co? Bohater paczki, Çalhanoğlu, Giroud i tak bym skasował. Tomori nie chcę. Çalhanoğlu, Tonali, Martinez w sumie też, Brozović w sumie też. Skriniar, no nie bardzo. Martinez, Brozović, Çalhanoğlu, Tonali. Są dobre trafy. Dobra, jedziemy z tym. Mam 3 strzały, to będę losował. Zobaczmy. Na początek Çalhanoğlu. Zawsze jak mam wybór gościa z tą samą formą, załóżmy, ktoś ma formę C i ktoś ma formę C. No, proszę bardzo. Kontakty z Konami, telefony wykonuję, do Japonii, podróż, te sprawy. To wszystko ma znaczenie. I zawsze jak mam do wyboru postać, która może grać z formą C i ta postać ma na przykład knuckle shota i postać, która nie ma knuckle shota, no to zawsze staram się mieć w drużynie jednego kolesia, który ma knuckle shota. To jednak pozwala ci uderzyć z daleka. Ja się lubię bawić, strzelać z daleka. Jak można zdobyć ładną bramkę z daleka, z rzutu wolnego, jak się nie podejmuje próby? To jest takie bez sensu, nie? Jeden jest już, dobra. Nie wiem, czy go będę przetestował w tym tygodniu, bo nie ma formy. Nie wiem, jaka ta forma była. Ale staram się grać chłopakami, którzy mają formę A. Jakoś tak nawet jeśli są troszkę słabsi. Na przykład ten Wind to w ogóle dzięki temu i pięknie. I drugi traf, który chciałem w sumie. Dzięki temu mogę sprawdzić inne postacie, te, które są niekoniecznie najlepsze, ale dobre. Lautaro. No dobra, paczuszka, dobra, paczuszka. Też go sprawdzimy. Ten ma formę D. <laughs> Coś im tam chyba nie poszło. A ten jaką miał formę? Gdzie on jest? Ten ma formę B. No to ten już może zagrać u mnie, tylko ja bym musiał go wytrenować, a ja nie mam tych treningów już. Ostatni strzał. Mam chyba jeden trening za 10 tysięcy. No jakbym grał te wszystkie eventy, to pewnie bym miał treningi. Ale nie gram. No i kto tym razem? No powiem tak. Bardzo dobre trafy. Bardzo dobre trafy. No, forma C. No bardzo dobre trafy. Także tym razem się udało trafić fajne, znaczy fajnych zawodników trafić. Tak. Myślałem, że troszeczkę będą przeszkadzać sobie Wind i Kane tutaj, ale jednak nie. Oboje nie mają jakiś target man, tylko deep lying forward.
Ten David Silva też jest dla mnie niespodzianką, bo w sumie myślałem, że on będzie taki sobie, ale ma lewą nogę. Ma fajne skille. I naprawdę widać go na tym boisku. Grimaldo też dla mnie niespodzianka, bo też bardzo dobry obrońca. Dobra, chyba w sumie to by było na tyle. Martinez forma D. Nie wiem, ile ten ma gwiazdek. Zobacz, ile ma gwiazdek. Bo jak ma 4, to może zrobimy kiedyś drużynę z 4 gwiazdek. <laughs> Nie wiem, zobaczymy. Dobra, to było na tyle i do następnego. Widzimy się w Japonii.